Oliwciu, który grzybek jest niski? Który grzybek jest niski?
Brązowy.
Brązowy, bardzo dobrze. Super, Oliwcia, świetnie. No to teraz Wituś, który zwierzak jest chudy?
Kot.
Kotek. Bajkopisarzy i za chwilkę będą różne historyjki obrazkowe, które nam pomogą u, y, stworzyć historyjkę. Dobrze? Każdy popatrzy na tę historyjkę jako pierwszy. Na tym ob- na.
Gwiazd.
Z gwiazdką, bardzo dobrze. Co tutaj ten pan robi na tym, na tym obrazku z gwiazdką? Co tutaj ten pan?
Idzie na ryby.
No, Oliwcia, bo tu już Maksiu dobrze mówi.
Idzie na ryby. Na ryby.
Idzie na ryby, bardzo dobrze. No to na co, jaki będzie pierwszy obrazek? Serduszkiem, haczykiem, strzałką czy gwiazdką? Co będzie pierwsze, Zosiu?
Serduszkiem.
Serduszkiem. I co tutaj się, Zosiu, dzieje? Na tym...
Dziewczynka czyta, jak budować domek na drzewie.
Pięknie, dziewczynka właśnie czyta instrukcję.
Strzałka?
Strzałka, bardzo dobrze.
Strzałka?
Bo co tu, dobrze, Natanku, co tu się stało?
Jechał za szybko i się i, i,
I się wywrócił.
i wywrócił się.
Bardzo dobrze. Stawiać różne książki, ale według mojej instrukcji. Ciekawe, czy wam się uda. Uwaga, półce z gwiazdką musi y, stać o jeden więcej książek y, od serduszka. O jeden więcej.
Sześć.
I ile to będzie?
To ile? Bardzo dobrze. Sześć.
Nie.
Liczymy. To musisz na półce z gwiazdką postawić o dwie mniej. Czyli dwie musisz zabrać, o dwie mniej. To ile tutaj położysz książeczki?
Pięć, odjąć.
No, o dwie mniej.
Nie, raz, dwa,
Juleczko.
Trzy.
Trzy. Super, bardzo dobrze. Jeden, dwa, no dobrze. Trzy. Do cztery, dodać jeden paluszek. Ile masz paluszków razem?
Pięć.
Super, Filipku, bardzo dobrze. Jedno. To teraz czas, aby pochwalić się waszymi ulubionymi książkami. Tak? Teraz ty. Co to masz za książkę? Jaki to ma tytuł?
E, kosmopieski.
Kosmopieski. I o czym jest ta książka, Nikolas? O czym jest ta książka?
O, o pieskach, o psim patrolu.
Powiedz nam coś o swojej książeczce.
To jest Lila w Pary, to jest Lila w Paryżu.
Lila w Paryżu, bardzo dobrze. I powiedz nam, o czym jest ta książka, kochanie?
Rysiu szuka złodzieja i kici.
Szuka się złodzieja i kici. Bardzo dobrze. A czemu książka? Co?
No bo można sobie na globusie w to grać i ja bardzo lubię tą książkę, bo ona jest fajna.
Super. No to Pola. Zjadłeś dwa. Ile zostało?
Trzy. Sześć. Trzy.
Ile?
Trzy.
Bardzo dobrze. Minus jeden. To ile nam zostanie? Maksiu?
Pięć.
Pięć. Bardzo dobrze, bo ten jeden słonecznik wykreślamy, jest pięć.